Dionizos był nieślubnym synem Zeusa i niewiele brakowało, a dosięgłaby go zemsta zazdrosnej żony gromowładnego. Przetrwał jednak i został wybranym bogiem greckim. Nie tylko dlatego, że był patronem wina, sił witalnych i radości, ale też dlatego, że znany był z dobroczynności dla rzecz śmiertelników. Znany z kochliwości Zeus nocami spotykał się potajemnie z Selene, córką władcy Teb. Zazdrosna Hera namówiła dziewczynę, by poprosiła kochanka, aby ukazał się jej w prawdziwej postaci. A że Zeus obiecał jej kiedyś, że spełni każde wypowiedziane przez nią życzenie, nie miał wyjścia. Ukazał się ukochanej jako najwyższy z bogów wśród grzmotów i błyskawic. Niestety nie przewidział, że Selene zginie w płomieniach. Pod sercem nosiła dziecko. Jednak Zeus, pragnąc je ocalić, zaszył płód w swoim udzie, skąd narodził się Dionizos. Hera nie dała za wygraną, nakazała tytanom zabić noworodka. Dziecko zostało poćwiartowane i ugotowane w kotle. Wtedy w sprawę wmieszała się Rea. Poskładała ciało Dionizosa i przywróciła mu życie. Najpierw oddała wnuka królowej podziemia Persefonie. Potem malec trafił na wychowanie do króla Atamasa, ale mściwa Hera zesłała na władcę szaleństwo. Wreszcie gromowładny przekazał Dionizosa Selenowi, pół koniowi, pół człowiekowi, który z pasją wychowywał podopiecznego, przekazując mu wiele życiowych mądrości. Dionizos podróżował po świecie, ucząc ludzi uprawy winorośli i obyczajów, ustanawiając nowe prawa i zakładając miasta. Zawitał do Azji i Afryki, odwiedzając m.in. Egipt i Syrię, Mezopotamię i Indię. Kiedy był we Frygii, spotkał króla Midasa. W nagrodę za to, że król odprowadził do Dionizosa pijanego członka jego orszaku, Sylena, Bóg obiecał, że spełni życzenie władcy Frygii. Midas poprosił, aby każda rzecz, której dotknie, zamieniała się w złoto. Tak też się stało, ale król niedługo cieszył się z takiego daru. Szybko się okazało, że grozi mu śmierć z głodu, bowiem każdy pokarm i napój błyszczał i brzęczał najprawdziwszym złotem. Midas ubłagał Dionizosa, by odebrał mu tę nadzwyczajną moc. Stało się to dopiero, gdy król wykąpał się w rzece Paktolos, która odtąd niosła złoty piasek. Gdy Dionizos dotarł do Tracji, napotkał zajadłego przeciwnika swoich obrzędów. Był nim król Likurg, któremu nie podobało się wino ani szał, który spływał na ludzi po jego spożyciu. Bóg musiał uciekać z Tracji, ale zniewagi i braku gościnności nie zapomniał.
Zesłał na władcę obłęd. Likurg najpierw w szale próbował zgwałcić własną matkę, a potem zabił swego syna. Wskutek tej straszliwej zbrodni ziemia nie rodziła plonów w całej okolicy. Klątwa przestała działać dopiero gdy Trakowie zabili swego króla. Także w Tebach nie przyjęto Dionizosa z otwartymi rękami. Tamtejszy król Penteus był zgorszony upodobaniem Boga sił witalnych do rozpusty. Próbował więzić Dionizosa, więc urażony Bóg srogo się zemścił. Kiedy Penteus podglądał bachantki w ekstazie, te dopadły go i rozszarpały na strzępy. W czasie podróży na wyspę Naxos czekała na Boga kolejna nieprzyjemna niespodzianka. Hera nasłała na Dionizosa piratów, którzy nie mieli go porwać, lecz zabić. Jednak statek porywaczy został szczelnie opleciony winoroślą. Wiosła przemieniły się w węże. Po pokładzie zaczęły chodzić dzikie zwierzęta. Bóg przemieniony w lwa już miał skoczyć do gardła piratów, gdy przerażone nieszczęśnicy sami rzucili się w morską głębinę. Zostali przemienieni w delfiny. Kiedy Dionizos dotarł wreszcie na wyspę, spotkał tam piękną Ariadnę, która pomogła Tezeuszowi szczęśliwie powrócić z labiryntu Minotaura. Niestety, kiedy dziewczyna przestała mu być potrzebna, pogromca potwora zrodzonego z Pazyfae wysadził zrozpaczoną królewnę na odludnej wyspie. Dionizos od pierwszego wejrzenia zapalał do Ariadny wielkim uczuciem. Wkrótce zostali małżonkami i doczekali się licznego potomstwa. Po wielkiej podróży po świecie Dionizos został przyjęty na Olimp, choć był synem śmiertelnej kobiety. Co więcej, Hestia ustąpiła mu miejsce w panteonie bóstw olimpijskich. Był czczony jako bóg żywotnych sił natury, pan wina, patron teatru i sztuki scenicznej. Łączono go z winobraniem, tłoczeniem moszczu i kosztownego młodego wina. Był ponadto uosobieniem dobrobytu, obfitości, radosnego usposobienia i płodności. Wierzono, że Bóg śpi w zimie i budzi się na wiosnę. Jak go przedstawiano? Zwykle jako brodatego mężczyznę w sile wieku lub młodzieńca, w włóczystym stroju z wieńcem bluszczowym lub winnym na skroniach. W ręku dzierżył tyrs, kiść smakowitych winogron lub puchar wina. Zwykle ukazywano go wraz z orszakiem, w radosnej atmosferze zabawy, upojonego winem, tańcem lub w pozycji półleżącej, z kielichem w dłoni. Chętnie przedstawiano Dionizosa w otoczeniu dzikich zwierząt. Dosiadał groźnych lwów, smukłych panter lub nieposkromionych tygrysów.